Sytuacja gospodarcza samorządów lokalnych, wizja ich rozwoju, współpraca z rządem i organizacjami pozarządowymi, kryzys energetyczny, zielona transformacja i nowa perspektywa finansowa to tematy drugiej edycji Local Trends Europejskiego Forum Samorządowego, które odbyło się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. O tych wyzwaniach mówił Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego podczas uroczystego otwarcia forum.
Spotykamy się bez wątpienia w niezwykle trudnych czasach wojny w Ukrainie, kryzysu energetycznego i stale aktualnych wyzwań klimatycznych, przed którymi stoją wszystkie europejskie samorządy i właściwie cały nasz glob.
Podczas debaty, czy wodór i rozproszone źródła energii uratują energetykę samorządową, której gospodarzem był samorząd wielkopolski, Jacek Bogusławski, członek zarządu województwa wielkopolskiego, przekonywał, że wodór jest paliwem przyszłości.
Postanowiliśmy, że u nas będziemy wspólnie w całej Wielkopolsce realizować zadania takie właśnie wodorowe w połączeniu naszych naukowców, w połączeniu naszych przedsiębiorców, którzy są naszymi perełkami, których tak bardzo hołubimy w Wielkopolsce, bo chcemy, żeby się rozwijali, w połączeniu z liderami samorządowymi, czyli prezydentami miast, burmistrzami, wójtami, starostami, a także w połączeniu z społeczeństwem, które będzie miało tą technologię następnie wykorzystywać.
To wyzwanie klimatyczne, które jest nadal aktualne, wymaga takiego przygotowania wszystkich naszych działań, aby jednocześnie pogodzić te dwie perspektywy, tę dłuższą zeroemisyjności i tę krótszą bieżącego kryzysu energetycznego.
Samorząd województwa wielkopolskiego był jednym z partnerów strategicznych Local Trends, a wzięli w nim udział przedstawiciele samorządu, administracji oraz środowisk naukowych.